Cześć! Dzisiaj pokażę Wam coś, co pewnie zainteresuje wielu krótkofalowców. Baofeng UV-5R Mini to nowa, mniejsza wersja klasycznego UV-5R, ale z kilkoma ciekawymi ulepszeniami. Na pierwszy rzut oka wygląda znajomo, ale jest bardziej kompaktowy, lżejszy i co ważne, ładuje się przez USB-C, więc nie trzeba już tej stacji ładującej, wystarczy kabel od telefonu. No i ma coś, czego nie miały wcześniejsze modele. Bluetooth, ale uwaga, ten Bluetooth nie służy do podłączenia słuchawek czy mikrofonu. Tu chodzi wyłącznie o programowanie przez aplikację na telefon. Możemy bez kabla zmienić częstotliwość, tony CTCSS, nazwy kanałów i inne ustawienia. Jeśli chodzi o funkcje radiowe, dalej mamy dwa pasma, VHF i UHF. Ma moc około 5 W, Dual Watch, czyli nasłuchujemy dwóch kanałów jednocześnie, a także możliwość skanowania i zapisu aż 999 kanałów w pamięci. Zasilanie. Bateria litowo-jonowa około 1600 mAh, w zależności od wersji. W praktyce spokojnie kilka godzin pracy w terenie. Plusy. USB-C, ogromna wygoda, Bluetooth do szybkiego programowania, sporo funkcji znanych z droższych modeli, kompaktowy rozmiar, łatwo schować do kieszeni, dobrze sobie radzi w odbiorze, nawet w paśmie lotniczym, chociaż... Minusy. Właśnie pasmo lotnicze. Odbiera, ale nie idealnie. Przy mocnych, bliskich sygnałach potrafi się przesterować. Dźwięk jest wtedy zniekształcony. Ciekawostka, dalsze sygnały słychać często lepiej niż z pobliskiego lotniska. Druga sprawa, Bluetooth, tylko do programowania, więc słuchawek nie podłączysz. I oczywiście to nadal Baofeng, więc nie oczekuj cudów po jakości dźwięku i selektywności. Podsumowując, UV-5R Mini to naprawdę ciekawa wersja klasyka. Mniejszy, nowocześniejszy, wygodniejszy, idealny na początek, do nasłuchu, do eksperymentów albo jako drugie lekkie radio w plecaku. Jak chcecie, żebym zrobił test porównawczy tego modelu z klasycznym UV-5R, dajcie znać w komentarzu.